To jest super.
Jesteśmy uśmiechnięci, ale tak naprawdę w ogóle, ponieważ to jest kolejny odcinek serii Wojen Kuchennych. W dzisiejszym odcinku jest Weronika.
Witam, witam.
Dziękuję bardzo, że zechciałaś wystąpić. Weronika Sowa robi bardzo dobre racuchy z przepisu.
Babci Krystyny.
Troszeczkę ostatnimi czasy tryhardowałem sobie robienie racuchów na różne sposoby. Zobaczymy, który racuch będzie bardziej smakował jury, bo to też jest takie coś, że niekoniecznie wszystkim... Proszę Państwa, lecimy na, na zakupy. I teraz sobie zagramy w papier, kamień, nożyce. Kto pierwszy będzie robił zakupy?
Dobra, ja pierwsza. Podstawę już mam. Cukier wanilinowy, czyli kolejny mój sekret, soda oczyszczona. Bita śmietana, mamy cukier puder, jajka. Dobra, biorę takie. Mąka babuni, zdecydowanie. Mleko, chyba wszystko mam.
Proszę Państwa, jestem synem. Jajka z wolnego wybiegu, od wolnej kurki. Mogłem sobie wziąć wózek, ale jestem debilem. Tam jest kurka, kradniemy wózek. A nie, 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 nie. Tłuściutkie, trzy i dwa procent, będzie smaczniejsze. Drożdże takie świeże. Dwa jabłuszka wystarczą. Run. Tuściutka trzydziestka. Chodź, chodź, chodź. Żeby ktoś nam nie ukradł tego koszyka. Jest, proszę Państwa, cynamon. Resztę rzeczy mam w domu. Wszystkie rzeczy już przedstawię tuż przed gotowaniem.
Przepraszam bardzo, czy ma pan zgodę na nagrywanie w tym momencie?
Kurwa, jana w dupę. Proszę Państwa, znajdujemy się już w kuchni i do mojego przepisu on będzie trochę bardziej czasochłonny, wydaje mi się, gdyż użyjemy drożdży. Będzie potrzebna tarka, takie coś. Jak się nazywa? Miska, patelnia, jajko, mleko, mąka. Wpadłem na dobry pomysł, że troszeczkę zamiast mąki użyję y, białka. Drożdże, bardzo istotne, dzięki temu nasze racuchy będą puszyste, będą takie bąbelkowe. Jabłko, cukier, olejek waniliowy oraz olej do smażenia. Zrobimy sobie do tego polewę na te racuchy, ale ona się nie będzie wliczać. Aha, zapomniałbym o najważniejszym, proszę Państwa. To, czym chcę przekabacić widzów, y, nie widzów, tylko jury, to będzie cynamon, proszę Państwa, cynamon.
Najpierw robimy ciasto. Potrzebuję tak, szklankę mąki. Dobra, mamy tak, dwieście mililitrów mleka. Jedno jajko. Dużo cukru wanilinowego. Teraz potrzebuję jeszcze miksera i wszystko mieszam. Ciasto mamy już gotowe. Kilka składników, a naprawdę pysznie wyjdzie.
Oczywiście ja nie umiem robić e, racuchów, podpytałem się koleżanki, zobaczyłem dwa takie fajne przepisy w internecie. Moim zdaniem drożdże będą kierować e, te racuchy.
Nadszedł czas na rozpoczęcie godów.
Kurwa! Na samym początku do miski wdupcamy szklankę mąki. No chciałem ci zrobić yy, coś tam do kontentu. Kiedy będzie twój odcinek? Masz. Kur... W podstawowym przepisie jest to, że daje się półtora szklanki mąki. Ja dam tej mąki jeden i jedną dziesiątą i dodam do tego, proszę Państwa, białeczko. Dodajemy cukier i dodajemy świeżych drożdży, około trzydzieści gram. Teraz te drożdże według przepisu pani poleca zalać ciepłym mlekiem. I czekamy, aż drożdże się rozpuszczą. Pójdziemy do Werki, w tym czasie zobaczymy, jak jej idzie.
Co podglądasz?
O, nic nie podglądam, patrzę tylko, w jaki okropny sposób pokroiłaś jabłka. Oho, a w tym czasie moje drożdże wyrosły. Idę do nich, żeby nie wyrosły za szybko. Od dzisiaj jak będę robił jajecznicę mini Majkowi, to tam będę mu wrzucał po pięć gram drożdży.
Do ciasta dodajemy jajko. <laughs> Hops, do ciasta jajeczko wdupcamy. Jak mamy brudne ręce, w spodnie. Kurde, mam nowe spodnie. Gdybym nie miał je trzeci dzień, to już bym je wcierał, ale mam je dopiero drugi, także jeszcze nie wcieram. W t-shirt mogę wetrzeć potem. Następnie dodajemy jedną trzecią łyżeczkę soli. O kurwa, soli nigdy nie dodajemy bezpośrednio do drożdże, to pamiętajcie, o tym zapomniałem. Ciasto dokładnie mieszamy, ale nie można zbyt mocno. Te drożdże są owiane ty tyloma legendami. Tu, tu nie mocno, tu kurwa cicho, tu, tu ciepło, tu coś tam. Te drożdże są bardziej wymagające niż kobieta. <laughs>
Syf, syf robisz tylko.
Chłopie, krzyczysz, a drożdże są tutaj, chłopie. Nie wyrosną. Tak naprawdę to się kochamy, proszę państwa. Dwa drożdże mi rosną. Do ciasta dodajemy jedną łyżeczkę cukru, aczkolwiek dodam trochę cukru waniliowego. Oszukuję. To będzie przesłodzone, oj, ale przynajmniej będzie dobre. Bardzo ważne jest to, żeby dodać aromat waniliowy. Mniej więcej pół łyżeczki. Ile to będzie? To będzie mniej więcej... Oj. Teraz, proszę państwa, wlatuje tutaj moja inwencja twórcza. Dorzucimy trochę cynamonu. I proszę państwa, dodajemy pół łyże... pół yy, szklanki mleka. Ja właśnie wczoraj nie robiłem treningu, a mnie boli dupa i nie wiem czemu, nie, nie wiem o co chodzi, mam.
O fuj.
Nie, bo ty będziesz ten, ty będziesz kibicować pewnie werce.
Ja nie jem, ja nie lubię w ogóle, wiesz?
Teraz, proszę państwa, najważniejsza rzecz w tym wszystkim. Mamy takie ciasto, ono jest mniej więcej takiej konsystencji, takie lepkie. Dodam troszeczkę więcej mleka. Rozmieszamy tak, żeby nie było grudek. Nie korzystamy w ogóle z miksera.
Teraz na, na, rozgrzewam patelnię, żeby sobie zrobić testowego racucha. Dawno nie mam racuchów, nie wiem jak wyjdą. Zobaczymy. Ciasto wszędzie się zrobiło. Mi właśnie te racuchy mega smakują, ale oczywiście każdy robi inne. Jestem bardzo ciekawa, jakie Patryk zrobi racuchy.
Dobrze, proszę państwa, ciasto wygląda mniej więcej tak. Obieramy jabłuszko. Lubię, jak to jabłko czuć w tym przepisie. Otóż to. A mleko dopijamy. Dwa takie piękne jabłuszka ścieramy do miseczki. I dodajemy do ciasta. Tak wymies- wymieszane ciasto drożdżowe zostawiamy na piętnaście do dwudziestu minut. Ech, nie ukrywam, widziałem, podglądałem, że Werka tutaj z olejem sobie nie żałowała. Zastanawiałem się, czy być etyczny i czy dać dwie, trzy łyżeczki oleju, żeby to było fit. Nie k***a. To jest, proszę państwa, wojna.
Ja jako młody człowiek, jak sprawdzam, czy jest olej nagrzany, jakoś tak tutaj dotykam ten, a babcie tak biorą patelnię, dotykają, yy, grzebią paluchami w oleju. No, no, lekko, letnie, letnie. Rozpłaszczymy je, żeby one nie były takie grube. Widzicie, nie, nie skwierczy, nie ma tutaj tego cycuś. Kurczę pieczony, jestem ciekaw właśnie, jak to wyjdzie. Skosztujemy, proszę Państwa. O kurwa. Pyszne. O kurwa. Ja p***ole. Naprawdę powiem szczerze, że jeżeli Werka będzie miała lepsze racuchy, to Mistrzostwo Świata. Mm, mm. Takie kur... Dobre! Rozkładamy tym darmo zjadą talerze. Witamy, witamy! <laughs> Proszę Państwa, powoli zaczyna przychodzić do nas nasze jury. Przewodniczący naszego jury, pan Mateusz Trąbka.
Witamy serdecznie. W, z tej strony przewodniczący jury Mariusz Pudzianowski. Po mojej lewej Angelika Wąsik, po mojej prawej skrajnej Jeparty,
Krasna, Krasnal Gessler.
Właściciel restauracji na wieży Eiffla. W dupie mu się poprzewracało, bo zarabia siana. Po mojej prawej, mniej skrajnej, Maria Wesołowska. Mamy do oceny yy, tabliczki?
Tak, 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 zaraz wam damy. Tak, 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 tutaj ktoś daje, tutaj jeszcze zamykamy oczy, tutaj zamykamy oczy, tutaj przestawiam, że nie wiadomo, co się dzieje, o co chodzi. Ja zostawiam oczywiście racuchy przewodniczącemu jury i naszemu szanownemu jury. Jestem, jestem zadowolony, że mogliście przyjechać z tylu wie, wielu różnych stron świata.
Sztuciec.
Nie sztuka uciec, gdy w dupie sztuciec. Te są racuchy numer jeden, te są racuchy numer dwa.
Chciałbym powiedzieć jedną rzecz. Powinniśmy najpierw zjeść bez dodatków.
Tak, bez dodatków.
Bo dodatki mogą zmienić smak.
Mhm. Ale pyszność.
Spróbujemy go.
O cholera, są tak obydwa pyszne, że nie wiem, który wybrać.
No.
Chciałbym powiedzieć, że dla mnie, jak na razie, dwójeczka jest bardziej jabłkowa.
Kurde, ten, ten, ten mały, ten mniejsze jest bardzo cynamonowy.
Ale jest bardzo jabłkowy.
Ale Te większe, z jabłuszkiem w środku, Są zajebiste.
no.
Kurde, to będzie ciężki wybór.
Dobra, ja już mam swój typ.
A ja też mam.
Też, to będzie ocena, oczywiście Mateusz Trąbka poprowadzi jury. Ja w jego ręce wręczam tabliczki, mazaki.
A oceniamy już wszystko, czy na razie jakimiś kategoriami?
Nie no, to zależy...
To się trzeba pytać, to Tromba jest w jury, nie ja.
Proszę Państwa, pamiętajcie, że musi być od jednego do dziesięciu, tak?
Pierwszy były te duże, Zliczamy, zliczymy.
tak, tak? Tak, tak.
Ja zliczę. I zapiszesz osobno.
Asystent jury. Jak zliczysz, to ja to zmarzę i tutaj, i tu to zmarzę i napiszę pod, nie? Tak wygląda tabela wyników. Tak wyglądają oceny.
No, schowajcie, schowajcie oceny.
Pięć, pięciu jury. Wy schowacie swoje.
Różnica procentowa jedenaście procent.
Zapraszam!
Jedne z racuchów były lepsze o jedenaście procent od drugich.
Uważamy wspólnie z jury, że racuszki były dobre. Dodatki były też fajne, ale dodatków nie ocenialiśmy, bo nie wiemy, kto który przygotował, powiedzmy, więc jest okej. Uwaga! Różnimy się od siebie bardzo. Jedny były z jabłkiem, nostalgiczne, babcia mi takie robiła, jak byłem młody. Drugie, Drugie troszkę takie jak z Warsu. Jadłem je raz, ostatnio, bo dużo jeździłem pociągami. I takie właśnie, że ciasto zmieszane z jabłuszkami też są spoko, bardzo je lubię. Jednakże w naszym zestawieniu, po zebraniu ocen, okazało się, że najlepsze racuchy są od babci.
Przewagą jedenaście procent!
osiem przecinek siedem na dziesięć!
Gratulacje. Ja jestem w szoku, że akurat te wybraliście, bo ja poszłam do kuchni, spróbowałam e, racuchów Pateca i są serio zajebiste.
A ja to samo mogę powiedzieć o twoich werkach.
Są zajebiste.
Skosztowałem werki i y, całkowicie inny rodzaj racucha. Y, mega, mega smaczne, serio, mega smaczne. Ja mam pytanie tylko, czy y, y, wszyscy dali przewagę pierwszych, czy na przykład komuś bardziej smakowały drugie?
Ja minimalna, minimalna
Mi smakowały bardziej z jabłkiem.
pięć dziesiątych różnicy.
O!
Ja dałem dziesięć i siedem.
Tak.
Ja, ja dałem tak.
Ja miałam na odwrót.
dziewięć sześć.
Okej.
Czyli była tak naprawdę walka. Tak.
Okej, co powiecie na temat y, racuchów numer jeden, na temat racuchów numer dwa?
Ja mogę powiedzieć?
Wypowiedzieć? Powiem, co myślę. Nie będę owijał w bawełnę. Obydwa racuszki smakowały mi bardzo, ba- bardzo, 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 ale ja jestem fanem jabłek i jednak e, w pierwszym racuszku to było takie okraszenie dobrego racuszka. Właśnie to jabłko w środku.
A Angelika Wąsik, co sądziłaś o swoich racuchach?
Tutaj zdecydowanie racuszki z jabłkiem wygrywały, ponieważ były duże, okrągłe. Wiadomo, nie były idealne, dlatego tutaj też ocena dziewięć na dziesięć, ale pateca racuszki były bardziej takie krzywe. <laughs> Dałam ocenę osiem i pół na dziesięć, jeżeli chodzi o te racuchy pateca, bo myślałam, że będą takie zamulające, słodkie, a były mega dobre i nie, w ogóle nie zamulały. Ale ja jednak mimo wszystko wolę owocki, nie? I dlatego jest o pół punkta więcej tutaj przy Weronice.
Proszę Państwa, babcia robiła mi takie racuchy. Jestem w stanie stwierdzić, że takie same.
Dochodzę tutaj do konkluzji, do wniosku, że Weronika jest twoją babcią.
I to jabł-
Albo że moja babcia to babcia Tromby.
Tak.
A jak twoja babcia ma na imię?
Krystyna.
Moja babcia też ma na imię Krystyna! Mamy wspólną babcię. Te, to takie, to jabłuszko to jest takie ciepłe i rozpływające się, ale właśnie ono nie za słodkie, ma ten smak jabłuszka. Leciutkie, cienkie ciasto po to, żeby było wiadomo, że to racuch, a nie po prostu samo wypieczone jabłko. Sprawia, że naprawdę ciężko, ciężko. Ja dałem dziesięć na dziesięć. A y, Kubuś zrobił poprawne racuchy, lepsze niż w Warsie, chociaż mogłyby trochę ładniej wyglądać. Bo w, war, bo w Warsie są takie idealne. siedem na dziesięć.
Okej,
Dla mnie wygrały racuchy numer dwa, czyli racuchy patecowe.
fajnie.
E, głównie przez konsystencję.
Cieszę się, że-
Były takie aksamitne, ale czemu nie dziesięć na dziesięć? Bo troszkę mi tam brakowało jabłka. Ale były przepyszne i dlatego też wygrały z tymi drugimi e, racuchami u mnie, bo jednak tam było trochę za dużo jabłka.
Dobrze, że, że parniemy się, zapraszamy po oceny.
Na zdrowie.
Bez zbędnego pierdolenia.
Tak, więc już koniec. Już dziękuję, dał dziewięć i dziesięć i sześć.
Oczywiście dziękuję szanownemu jury. Tutaj są ich Instagramy, YouTubki. Mam nadzieję, że wy też, widzowie, skosztujecie sobie, spróbujecie. Jak widzieliście, to nie jest trudne, to może zrobić każdy. Jeżeli wam się podobało, zostawiajcie łapki w górę, subskrypcje. No i zapraszam was do następny odcinek.
I na twój Instagram.
Y, a to, a to oczywiście, kur... nie mają wbijać już ten, od dawna. Y, dobrze, pa pa!
Pa, pa! Pa!